Hej, witajcie ocalali, z tej strony Bobru, a na waszych ekranach Organ Trail. Tak, prawdopodobnie w tym odcinku ukończymy naszą pierwszą przygodę w składzie czteroosobowym, w tym dwóch zarażonych, ponieważ jesteśmy już bardzo blisko Safe Haven, czyli bezpiecznej strefy, safe zone tak zwanego. No i cóż, oho, scavenger jakiś można było walnąć. Nie wiem dlaczego akurat o pierwszej, jest pierwsza w grze. Powinna być jakaś wcześniejsza godzina. Tak czy siak, to jeden z ostatnich scavengery w tej przygodzie. Mam nadzieję, że cała czwórka żyje. Już utrata Pablorda głupia była naprawdę głupia, <laughs> że tak powiem. I mam nadzieję, że nauczę się jakoś strzelać do tych bandytów. I że Pablord już nie zginął w przyszłych przygodach następcy Pablorda. Choć Pablorda chyba na jeszcze jedną przygodę walnę, bo w tej umarł wyjątkowo szybko, więc ta trójka już zostanie w Safe Haven, a ja pojadę po drugiego Pablorda jakby i po, że tak powiem, jakieś trzy tajemnicze postacie, które będą w drugiej przygodzie. Dobra, Scavenge. Mam nadzieję, że paliwa mi starczy o tego Safe Haven. To by była lipka, jakby nam nie starczyło. Nie wiem, czy wtedy się czeka na drodze na jakichś ocalałych, czy się Scavenger robi w tym czasie, czy nie wiem. Czy to jest po prostu koniec gry? Tyle pytań, a tak mało odpowiedzi. O kurwa. Ja cię, to było place'y, to były place'y. Fajnie. O, wypierdalaj z tego worka z kasą. Szybko! Kasa, dobra. Wredne trupy. Dobra, i koniec. Dobra, świetnie. 50 i 215 żarcia. Dobra, reparujemy wagon nasz. Nasze autko. Wagon, jak to mówią. Albo vehicle, jak mówią Amerykanie. Okej. Medkitnijmy siebie. No i trade'a nie ma żadnego. No i jedziemy. Teraz dojeżdżamy do jakiegoś, nie wiem, więzienia? Czy to już jest Safe Haven? Czy to możliwe? Safe Haven, naprawdę. Hej, ty, witaj w bezpiecznej strefie. Wpuściłbym cię, ale nasz Jakiś tam system energetyczny nie działa. Musisz zasilić mostek, jeżeli chcesz tu wejść. Powinien być tutaj stary generator energii, generator na gaz, na benzynę i trochę paliwa leżącego niedaleko. Zbierz je i pośpiesz się. Wygląda na to, że nadchodzi horda. Wow. Wow, wow, o co tu chodzi? O ja cię. Patrzcie, oni nas chronią, a my musimy iść po paliwo. Możemy dwa naraz maksymalnie nosić. Dobra, to idziemy po dwa. To jest amunicja. To są a oni teraz się przydają. Nasi ziomkowie. Że tak powiem, z grupy. Fajny finał. Co prawda ten krótszy odcinek, jeżeli nam się uda, oj, oczywiście. Mam nadzieję, że te zombiaki nie zaatakują naszych ludzi. No strzelać w niego, dawajcie. Teraz się przydacie na coś. Dobra, to już nie żałujemy amunicji. Oj, nie żałujemy. Dobra, kolejny zbiornik z paliwem. I jeszcze jeden. Ojejku, ale jeszcze biegania trochę nas czeka. Ale tutaj są dwa obok siebie, więc to jest spoko. Czyścimy zombiaki, nie ma co tutaj się bawić w zbieranie ich i omijanie. Bo to jest po prostu finał. Potem już jest koniec tej przygody, więc teraz dajemy z siebie wszystko. Szkoda, że pablord zginął. Wiem, że też jest opcja, żeby achievement za to, żeby samemu być w tym momencie. Tam było, że dotrzyj do safe haven sam. O, brawo. Brawo, chłopaki, dobrze sobie radzicie. Świetnie sobie radzą. Okej. Oj, nie trafiłem. Ale fajna muzyczka tu jest. No, come on. Ja cię. Kolejne dwa też będą blisko siebie. To będziemy mieli już 9 i jeszcze jeden gdzieś będzie dalej. Shit. Bez faster movement byłoby tu znacznie dłużej i ciężej. Znacznie dłużej by to trwało i ciężej by było. O taki trochę skrót myślowy zastosowałem. Ale fajny ten generator. Dobra, jeszcze chwilę, panowie. Jeszcze dwie rundki.
Wow. A właśnie mnie dziwi, że w innych momentach nie dało się jakby... Znaczy, czuć było czasami interakcję z innymi członkami drużyny. Na przykład jak Kryska tam ratowałem z tej kopalni, jak tam ktoś inny ze mną poszedł, ale mimo wszystko to byli raczej tacy tylko... Może nie balasty, ale no wiecie, o co chodzi. Mało przydatni ludzie. A gdzie będzie ostatnio? O Jezu, ostatnio jeszcze nawet nie widzę stąd. Nie możemy swojego jednego baku oddać? Nie, to było za łatwe. Ciekawe, co by się stało, jakbym teraz zginął. Chyba wolę się... Nie. O kurde. O ja... Ej, jeden z drużyny umarł. Przez moją śmierć ktoś z mojej drużyny umarł? Chyba że to ktoś z mojej drużyny chodzi po to. Ale to się już robi naprawdę niefajnie. To są te dwa paliwa, które zgubiłem? Mam nadzieję. Tak. Kurde, ciekawe, kto zginął. O, jakieś nowe brzmienia dochodzą. O nie, a dzisiaj ktoś zginął nam jeszcze. A lipa. Dobra. No teraz została trójka. Dwóch, którzy tego. Dwóch, którzy siedzą w aucie i jeden, który biega. Ciekawe, kto to zginął właśnie. Ej, czemu nie oddałem tego gazu? Już podszedłem do tego. Do generatora, czy nie podszedłem? Jezu, miałem jakąś zwiechę. Chyba tylko stanąłem i zabiłem zombie. Dobra, jeszcze jeden. Panowie, wytrzymajcie. O kurwa, teraz będzie piekło. Okej. Truposze jebane. Dobra. Nie, ale teraz jesteśmy wolni, a ten faster movement nie działa, tak mi się wydaje. Jest amunicja, tylko gdzie jest gaz? Gdzieś za tym kaktusem jeszcze będzie, czy tym krzakiem, drzewem, cokolwiek to jest. Jeden chyba specjalnie jest tak daleko. Tak, widzicie? Sam koniec mapy. O kurwa, ich wszędzie coraz więcej. Mam nadzieję, że już nikogo nie stracę. Dajesz! Dajesz! Dasz radę! Ale niesamowity finał. Wpuśćcie nas, otwórzcie bramy! Niosę ostatni kanister.
Ostatni strzał oddaję. Jest, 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 jest. Jest. Weszliśmy do Safe Haven. Chyba ten, kto zginął. No ja bym chciał się dowiedzieć, kto zginął. 11 tysięcy. Koniec? 50 dodatkowych tombstone'ów odblokowałem. The Man Who Wear Many Hats. Ja cię! Udało się! Nie wiem, prawdopodobnie ten, kto zginął, to był Dziara albo ja. Raczej wydaje mi się, że Dziara. Dlaczego wnioskuję? Ponieważ przy podliczeniu mieliśmy, że dwie postacie zarażone przeżyły. Ale też były, że dwie normalne. Nie wiem, kto zginął jako ostatni. O, to da się przejeżdżać. <laughs> Tak czy siak. Dziękuję wam za bycie ze mną podczas pierwszej przygody. Prawdopodobnie niedługo ruszy druga. Ale póki co na pewno sobie na pewno będę też jakieś live i na pewno nie zrezygnuję jeszcze z tej serii. W sensie będę dalej nagrywał. No i cóż, póki co to tyle. Dziękuję wam za uwagę. Wow, na wózku inwalidzkim zombie, tego jeszcze nie było. Pewnie jakiś ktoś z ich zespołu jest na wózku, ale fajnie to zrobili. Tak czy siak, chyba tyle. Nie, może jeszcze podjedźmy, zobaczmy, czy to będzie coś jeszcze po tym, jak się przejedzie to. Ale tych konsultant designerów jest sporo. Karolina, Norbert, Rob Stark, J. Patrick, Don, Matt, John, Box, Bill Kirkman, Eric, Tony, Jordan, Dawid Turkiewicz. O, Turkiewicz to jakieś polskie nazwisko. Special Thanks. Mama i tata, Ben Perez, Don, Jay. Czekajcie, mama i tata też muszę przejechać. Justin, Jamie, me i moja mama, The Learning Company, John, Erin Robinson, Cindy, The Paul the Frog, Kickstarters, Jared, Epic Power, Rob, Jennifer, Peter, Jason, Caroline, Michael, Mr. Scott, o Jezu, ile napisów, Rina, oj, tam dużo minęliśmy, ależ tu osób, yeah, Malec, ole zombiaków. Dobra, przynajmniej odcinek będzie trochę dłuższy. No i właśnie spodziewajcie się, że kolejny spróbuję na hardzie, to będzie trochę już wyzwanie, ale cóż. Czemu by nie?
Okej. Hopa, hopa, hopa. Teraz przynajmniej będę mógł na jednym save'ie Endless Mode'a zacząć. Bo Endless Mode ja mam jakby na drugim save'ie. Bo podczas live'ów nie mogłem jakby zacząć Endless Mode'a, jak miałem save'a na kampanii, na tym campaign mode. Więc cieszę się. Jezu, przecież te zombie się skończą. Patrzcie, już ich przejechaliśmy. No dawajcie, kończcie się. Jestem ciekaw, co jest na końcu drogi. Czy po prostu powrót do menu, czy jeszcze jakaś pokazówka? Może coś specjalnego? Idziemy teraz takim zygzakiem. Ale to się sprawdza, jak widzicie. Dawajcie. Aż ktoś zaczął pisać do mnie na Steam. Chyba tutaj droga jest albo niekończona. A, jest skip. Okej. <coughs> Nie, żartuję, widziałem to. Chodzi o to, że myślałem, że coś na końcu drogi będzie. I cóż, dobra, dziękuję wam za uwagę. W kolejnym prawdopodobnie lecimy kolejny campaign mode, czyli kolejną kampanię. No i oczywiście Endless Mode na live'ach, tak więc nie zapomnijcie o łapce w górę, jeżeli seria wam się podoba. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Bywajcie, ocalali. Powodzenia na drodze. Yo!